Jest niedziela, 31 grudnia. Święto Świętej Rodziny Jezusa, Maryi i Józefa. Pomyśl o sytuacji, w której doświadczyłeś, że masz z kimś naprawdę mocną relację. Przypomnij sobie tę osobę, co razem robiliście i twoje odczucia w tamtej chwili. Dzisiejsze słowo pochodzi z Ewangelii według świętego Łukasza.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa.
Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego, Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela, z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już 84 rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach, dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim.
W dzisiejszej Ewangelii dochodzi do bardzo mocnych wydarzeń. Pewien starzec rozradowany ogłasza, że widzi zbawienie świata. Inna kobieta ogłasza Bożą obecność. To duchowe pocieszenie, jakie odczuwają przebywający w świątyni. Moment przeżywania głębokiej relacji z Bogiem. Przypomnij sobie swoje momenty zachwytu, radości lub duchowego pocieszenia. Co one mówią o Twojej relacji z Bogiem?
Nie doszłoby do pocieszeń z dzisiejszej Ewangelii, gdyby święta rodzina nie wypełniała prawa mojżeszowego, gdyby Józef z Maryją nie poświęcili czasu na podstawowe obowiązki religijne. Bo relacja z Bogiem to nie tylko nadzwyczajne momenty, ale przede wszystkim codzienność i zwykłe przebywanie razem. Które z Twoich codziennych rytuałów i praktyk cenisz w sobie najbardziej? Które z nich przynoszą Ci największe duchowe owoce? Nie tylko z Bogiem budujemy relacje poprzez zwykłe, codzienne, proste sytuacje. Także między sobą. Właśnie w takiej prostocie zwykłych, codziennych relacji w Nazarecie wzrastał Pan Jezus. Jak wyglądają Twoje proste i codzienne spotkania z innymi? Spróbuj poszukać w nich bliskości, ciepła lub serdeczności.
Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego, Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą, a twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela, z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już 84 rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach, dniem i nocą.
Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim.
Na koniec porozmawiaj z którymś z członków świętej rodziny, Jezusem, Maryją lub Józefem, albo z całą trójką. Pomówcie o Twoich relacjach z Bogiem i z ludźmi, o tym, jak je teraz przeżywasz.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.